Dzień dobry w niedzielny poranek. Wstaję, a tu taki widok. Śnieg spadł. Zza mojego okna, z tych między kwiatami, to taki kontrast. Tu zielono, a tu biało. Troszkę się poczułam jak małe dziecko, tak się budziłam i taki zachwyt. O, śnieg, śnieg! I już by się chciało lepić bałwana, lecieć na sanki, zjeżdżać z górki, zmarznąć, przyjść do domu mokra jak ten bałwanek i w ogóle cała w śniegu oblepiona, łącznie z czapką, buzią, rękawiczkami, wszystko co mogło być mokre i białe było białe. Ale frajdy było co niemiara. Zima. Zima w pięknej swojej postaci zza okna, kiedy w domu jest ciepło i nie marzniemy. Pięknie wygląda, tak ofronione wszystko. Każda pora roku ma swój urok. Zima również. Wszystko jest po coś. Zima ma nas wyciszyć, zrelaksować, troszkę odpocząć od koloru, dać trochę bieli, trochę ukojenia, wyciszenia. Do tego dochodzą święta i już jest super. No, moja córka już dorosła, już nie pójdziemy na sanki. Już ma inne zainteresowania. Tu mamy zimę z perspektywy kaktusa. Tak jakoś miło mi się zrobiło. Tak nostalgicznie, tak puchato. <laughs> Ale wiaterek jest, widzicie, jak się tutaj jarzębinka trzęsie na wietrze. Troszkę odrosła, bo kiedyś zasłaniała mi pół okna i została podcięta, ale widzę, że już znowu ma dużo gałązek i czasem tak jesienią zagląda taka czerwona, ozdobiona w korale. Dobrze, że dzisiaj nigdzie nie wyjeżdżam, bym musiała auta odszaniać. Napadało sporo. Auta są... Zaraz wam pokażę, tylko ten pan przejdzie. Patrzcie, jak auta ośnieżone. Całe. No, z 10 centymetrów jak nic jest.
Także moi drodzy, ja poranna kawka. I co ja dzisiaj będę robić? Zobaczymy. Pogoda za oknem zimowa, ja również zimowa, w takich odcieniach zimy, niebieski, biały, szary. No, rudości to zawsze letnie, zawsze takie. <laughs> Jest ten akcent ciepła i jakiegoś takiego słoneczka. No, są krótkie dni. Mamy niedobór witaminy D z tego powodu, ponieważ no, nasze ciało samodzielnie nie potrafi wytworzyć witaminy D, więc czerpiemy ją ze słońca, z jakichś pokarmów, natomiast jak są krótkie dni i jeszcze nie ma słoneczka, no to jeszcze ciężej, więc witamina D też odpowiada za nasz nastrój i no, w zimę czujemy się przeważnie gorzej. Także no, trzeba spacerować, moi drodzy, trzeba w każdej porze roku, a zimą to już szczególnie. Trzeba się hartować, chociaż się nam nie chce. No, tak powiem Wam, że płaszcz zimowy wyciągnęłam, ale butów jeszcze nie. Chodzę w moich traperach, takich za kostkę sznurowanych, lubię je bardzo. Na śmietniczki też będzie ciężko wyjść, bo wszystko przysypane, nic nie widać, <laughs> co koło śmietnika leży. <clears throat> No i z taką pogodę to nawet się chyba ciężko by chodziło, żeby nie przemoknąć, butów nie przemoczyć, nóg nie przemoczyć. Już nie jesteśmy małymi dziećmi, którzy po prostu nic im nie było, jak przyszli tacy umorusani śniegiem. <laughs> Pamiętam kiedyś tak się bawiłam, że po prostu przyszłam taki bałwanek, taka wszystko, czapka była oblepiona tym śniegiem, kurtka, co tylko się dało, rękawiczki, no cała była mokra. Ale nie chorowałam, pamiętam wtedy. No czasem się tam jakieś przeziębienia trafiły. No, to były czasy, czasy PRL-u, te wszystkie bajki. Wczoraj jak byłam na tym targu, to dużo było właśnie takich nawiązań do bajek z PRL-u, tak mi się wydaje i że nie wiem, czy to już jest trend, że biznes zaczął wyczuwać sentyment do starych czasów.
Trudno powiedzieć. <clears throat> Aha, w związku ze śmietniczkami pokażę Wam, co znalazłam ostatnio. Jedną, jedyną rzecz w drodze na zakupy po moje bułki z Kauflanda za 33 grosze. I znalazłam taką popielniczkę. To jest taki ardekowski wyrób. Niestety nie jest sygnowana. Jest tutaj taki jakby kawałek, jakby piecząteczki, ale się nie odbiła. I tylko jest taki czubeczek. Nie wiem, co to jest za wyrób. Być może jest to przedwojenny Włocławek, bo też robili takie rzeczy. Albo jakaś niemiecka produkcja. To jest porcelit, stary porcelit. Nie wygląda mi na powojenny, bo powojenny jest taki bardziej gładki i szklisty, a to jest takie chropowate, jakby jeszcze niedopracowane lekko. Więc ciężko mi powiedzieć, ale jest w pięknym kształcie. Ja nie palę, nie jest mi za bardzo potrzebna, ale jest śliczna, taka nietypowa. Zastanawiam się, jak ją wykorzystać, nie przerabiając, bo ja już takich rzeczy nie przerabiam przeważnie, bo to jest już antyk. No ale jakoś tak ją do czegoś, jako świecznik zrobić. No, świecznik by się nadała. No i tak sobie siedzę, już troszkę odpoczęłam po tych targach. Wczoraj spałam do prawie 20, później się obudziłam, zaczęłam buszować, zaczęłam sprzątać. Ułożyłam moją pseudo-szafę, która... <laughs> No, ja mam taki wieszak po prostu, na której wszystko wisi. Nie mam szafy niestety. A po piątkowym wernisażu, jak szukałam mojej stylizacji, to po prostu wszystko tam było taki miszmasz zrobione. Już nie miałam czasu sprzątać, w sobotę targi, <clears throat> więc dzisiaj, znaczy wczoraj to zaczęłam odgarniać, że tak powiem. I już jest jakiś zalążek jakiegoś porządku i już mi to zrobiło taki fajny nastrój, że już idę ku lepszemu, <laughs> że sprzątam w końcu po tym rozgardiaszu artystycznym. Ale później już mi się nie chciało sprzątać, więc stwierdziłam, że muszę sobie znaleźć inne zajęcie. Była chyba 22, 23. Więc zaczęłam sobie podmalowywać, znaczy kreślić szkice pomysłu na moje nowe prace. Na hubie drzewnej już wymyśliłam, na tej jednej ona wygląda troszkę jak taka muszla, trochę jak grota taka podwodna, więc stwierdziłam, że tam namaluję taki coś jakby meduzę. A na tej mniejszej aniołki.
Z tą meduzą jeszcze się zastanawiam, czy to nie będzie wodny anioł. <laughs> Też tak myślałam. Nie wiem, czy ktoś namalował wodnego anioła. Także, że może, bo przecież anioły pod wodą chyba też są, nie? Też tam komuś pomagają. <laughs> Nurkują jak trzeba. I stwierdziłam, że tak sobie to zaplanuję. Ale dzisiaj się rano obudziłam i stwierdziłam, że ja dzisiaj będę podmalowywać obrazek, ten, który znalazłam. To jest Leon Wyczółkowski, Martwa natura z owocami, ten obraz się nazywa. On jest, tutaj się jeszcze może pokazuje w tym świetle, że on jest taki mocny, a on jest strasznie wyblakły. Nie wiem, no tego nie widać za dobrze. I ja po prostu chcę, żeby on nabrał znowu kolorów, takich trochę mocniejszych. Bo jest po prostu ciekawy, jest fajny. No, same nazwisko pana Wyczółkowskiego mówi o kunszcie jego prac. Więc dzisiaj takie będzie moje zajęcie. Także tak sobie to dzisiaj wymyśliłam. No i cóż, no kawa mi stygnie. Zaczęłam pić, kochani, ciepłą wodę, ponieważ gdzieś tam wyczytałam jakieś korzyści z picia ciepłej wody. I powiem Wam, że bo ogólnie się zaleca wypicie wody rano z tego względu, żeby przepłukać te nasze organy, przewód pokarmowy z zalegającego nocnego śluzu, jakiś tam toksyn, które się mniej więcej zaczęły tam wydzielać. I zawsze piłam zimną wodę. I czułam taki dyskomfort, że tak to zimno mi tak przechodzi, że taki szok jest to dla tego mojego przełyku, dla tego żołądka, dla mojego brzuszka, zanim to się tam ogrzeje. A jak piję ciepłą wodę, to mam taki przyjemny, takie odczucie takiej symbiozy z wodą i to takie jest fajne i tak mi się tam rozlewa po tym gardełku i jest to takie milusie po prostu. Także polecam Wam picie ciepłej wody, są z tego dużo korzyści. Ja już zdążyłam zapomnieć jakie, <laughs> ale też na urodę to wpływa podobno i no i na cały system trawienny, że jest no lepiej funkcjonuje.
Także, ale oczywiście potem muszę się napić kawy, no bo cóż, no kawa to podstawa. Kawa to podstawa. O, widzicie, jak się fajnie zrymowało. Dzisiaj w kubeczku serduszkowym, moi drodzy. Wiem, że kawa nie jest najlepszym rozwiązaniem, szczególnie słodka i mocna i jeszcze rozpuszczalna. Ale wychodzę z założenia, że mój organizm da mi znać, czego potrzebuje i czego chce. Więc ja już tak zaczęłam się obserwować, co jadam i na co mam duży smak. I wtedy sprawdzam, co dany pokarm ma za jakieś składniki odżywcze, że mi tego po prostu musi brakować. Ostatnio był mania na mój krem czekoladowy, do winowajca moich 2 kilogramów więcej. I no stwierdziłam, że brak mi magnezu po prostu i czuję ten brak magnezu. Bo znaczy wiem, że sytuacja już jest agonalna wręcz braku magnezu, jak zaczyna mi skakać oko. To już jest bardzo źle. I też brakuje mi tego potasu, widzę, bo czytam Wam te opowieści o minerałach, o widzicie, muszę do tego wrócić, bo nie miałam czasu poczytać o tych minerałach. No i cóż, i o, i znowu się zawiesiłam. <laughs> Gdzieś mi myśl uciekła. O, no tak mam. No nic, może przeskoczymy do jakiegoś innego tematu, bo zapomniałam, o czym mówiłam. <laughs> Nie, no jestem chyba przemęczona. A, mówiłam o magnezie. Magnez w ogóle to się najlepiej wchłania chyba przez skórę. Jak się robi tą oliwę magnezową, bierze się wodę destylowaną, niektórzy biorą zwykłą nawet. I wsypuje się proszek, siarczan albo chlorek magnezu i można sobie w aerozolu psikać na skórę, rozmasowywać. Niektóre można na kostki, można pod pachami. No i wtedy się magnez najbardziej wchłania. Także że to jest chyba takie najlepsze wyjście przy brakach magnezu. No te suplementy nie zawsze się wchłaniają, mają dużo też takich te otoczki, w których są zatopione, często mają jakieś substancje niekorzystne dla naszego organizmu, więc Trzeba uważać przy wyborach tych suplementów. Ja ich mam dość sporo, jak zresztą kiedyś widzieliście. No tam i czasem sobie jeszcze lubię dokupić. Ostatnio sobie dokupiłam, bo była w promocji, piperynę z kurkuminą i z imbirem. No to taki odpornościowy zestaw. No on też dobrze na stawy działa. Ojejku, no gubię się, coś mi się gdzieś, może jeszcze nie wyspała. Nie, no wyspałam się, bo spałam 7 godzin, więc jestem wyspana. O, no i tak wspominam ten targ rękodzieła też tak chwilami mi tak przychodzi taki fajny, przyjemny nastrój i tego cudownego pana, który mnie przytulił. No jejku, jakie to było miłe. Naprawdę, no. Oczywiście żadnych podtekstów tam erotycznych nie ma, moi drodzy. To jest tylko bardzo miłe uczucie, jak druga osoba nas przytula. Ja się lubię ostatnio przytulać. Kiedyś to tak nie bardzo, bo taka byłam bardzo wycofana. A teraz jak się witam, to się staram przytulać, bo jest to takie przyjemne, no. Tak zwiększa bliskość między ludźmi, takie przytulanie się. Więc no. No i ten śnieżek tak sobie pada i pada. Dobrze, że pada, bo będzie dużo wody. W naszym kraju są braki wody. Ktoś tam, jakiś tam naukowiec powiedział, że my mamy poziom wody na poziomie Egiptu. Jakoś tak trudno mi w to uwierzyć, ale może coś jest w tym racji. Nie wiem. Czy ja wam coś jeszcze miałam powiedzieć? A mówiłam wam o mojej szkole? Że odezwała się pani z mojej szkoły i od lutego prawdopodobnie zacznę zajęcia na kierunku arteterapia i terapeuta zajęciowy. Dwuletnia szkoła. Ja chyba wam mówiłam. No widzicie, coś mam z pamięcią, koncentracją albo że ten. No w każdym razie, jeszcze raz powiem. <laughs> Dwuletnia szkoła arteterapia i terapeuta zajęciowy. Zajęcia są 2 razy w tygodniu w godzinach popołudniowych i jakieś tam weekendy, ale nie wiem czy wszystkie. Szkoła jest bezpłatna. Oddział w Katowicach.
I będę chciała, no jeszcze się zastanawiam, czy ja sobie poradzę, w końcu 2 lata, ale będę miała certyfikat, dyplom prowadzenia takich zajęć w domach kultury, w domach seniorów, w domach, no, rozpędziłam się z tymi domami, w świetlicach, w szkołach, więc być może jeszcze czeka mnie taki czas pracy z osobami starszymi, z dziećmi, gdzieś w świetlicach. Brakuje takich osób. Nauczycielom brakuje też cierpliwości, a ja mogę przyjść po prostu z takim niewypaleniem zawodowym do tych dzieciaczków i coś ich jeszcze nauczyć. No zobaczymy. No, mam nadzieję, że to mi się uda i wytrzymam. No tyle szkół wytrzymałam. Uczyłam się co najmniej, już nie mówię o podstawówce i szkole średniej, ale jeszcze chyba z 10 lat dodatkowo też jakieś nauki miałam. I no to chyba jeszcze mi się uda coś jeszcze osiągnąć w życiu, coś zrobić. Dużo rzeczy bym chciała. Dużo rzeczy mi się nie udaje, część mi się udaje. Ale też się tak ucieszyłam, ponieważ tak skaczę z tematu w temat, bo coś mi się przypomni i muszę to powiedzieć, bo zapomnę. Bo wczoraj jak rozmawiałam z Marzenką, tak, z Marzenką, ja już nawet nie wiem z kim, kto mi co mówi, już tak się też gubię. Marzenka mówiła mi, że wczoraj, pozdrawiam cię kochana Marzenko. Marzenka wczoraj jeszcze mi dała jabłuszko, jak szła i wracała do domu i poszła na zakupy i przyszła z tych zakupów i dała mi jabłuszko. Jejku, jakie to było słodkie. I <clears throat> no i co? No i co miałam mówić? No i co miałam mówić? No i zapomniałam. Aha, Marzenka mówi, że jak mnie zaczęła słuchać, zaczęła stosować prawo przyciągania, potęgę podświadomości i też to, co potrzebowała, to sobie znalazła. Po prostu wyszła i leżało gdzieś tam przy śmietniczku i sobie zabrała. I bardzo się cieszy, że rzeczywiście można, moi drodzy, prawie przyciągania się odnaleźć, znaleźć prawo przyciągania w sobie Ale wszystko musi być tu w serduszku. W serduszku. Jak nie ma w serduszku, to się nie spełni. No. Także, że no zachęcam Was, bo dużo rzeczy, o których myślimy, o których marzymy, właśnie mamy w sercu i to potrafi się sprawdzić i spełnić. Nic na siłę, bo na siłę nic nie zrobimy. Robi się opór wszechświata i jak za dużo o tym myślimy, to po prostu przekombinujemy czasem. Więc pomyśleć o tym, podziękować wszechświatowi, jakby się to już miało i zapomnieć. I to jest wszystko. Ale pomyśleć z emocją w sercu. Trzeba mieć emocje w sercu do tego. Jeżeli tylko tak pomyślimy sobie od tak, to tak nie działa. To musi być emocja w sercu. Wszystko jest w życiu oparte na emocjach i jeśli mamy te emocje dobre, to przychodzą nam dobre rzeczy. Jeśli mamy złe, to przychodzą nam złe rzeczy. Niestety to tak działa. Więc róbcie, kochani, wszystko, żeby zmienić emocje, nawet jeżeli targają nami te złe, na te drugie, na te dobre. Bo wtedy więcej dobrego do nas przyjdzie. Ja oparłam się na aniołach, bo jest to taki dobry symbol w życiu i widzę, że te aniołki no, pomagają mi dużo, także cieszę się, widzę te anielskie godziny, dziękuję tym aniołkom, ratuję je, odnawiam je, tworzę je i one są takie wdzięczne, że mogą tak ze mną sobie tutaj pobyć, współpracować. Na jednej desce od pani Joanny, pani Joanna mi dwie deseczki przysłała i na jednej sobie wymyśliłam, że będzie taka pani gospodyni domowa i będzie robić ciasto, wałek w ręce, a anioł jeden siedzi na piecu, drugi wygląda za okna, a trzeci siedzi na szafie. <laughs> To może coś takiego jak ja, no ja ciasto mało kiedy robię, chociaż robię. I te moje anioły też właśnie, no na piecu nie siedzą, bo nie mam, ale siedzą na parapecie, siedzą na meblach, na półkach, wszędzie sobie siedzą moje aniołki. Że moi drodzy, życzę Wam miłej niedzieli, już nie przedłużam, bo tak troszkę się rozgadałam, trochę się pozawieszałam gdzieś tam w umyśle i wypijam kawę, idę rasować pana Wyczółkowskiego <laughs> obraz. No, także wszystkiego dobrego, moi drodzy, miłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie.